Jest godzina czwarta nad ranem, więc serdecznie dziękuję za robotę, dziękuję za dzisiejszy, za noc dzisiejszą, za wieczór i noc.
Noc wyborcza z szesnastego na siedemnastego listopada w sztabie Roberta Malinowskiego przebiegała w dobrym nastroju. Nad ranem wszystko, choć jeszcze nieoficjalnie, było jasne. Robert Malinowski po raz trzeci obejmie funkcję prezydenta Grudziądza.
Z waszą pomocą, Anita, z waszą pomocą.
Jaka ta kampania była? Bo nie była do końca taka, jaką pan pewnie by chciał.
Nie, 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 nie była taka, jaką bym sobie życzył. Nie było żadnej dyskusji praktycznie o inwestycjach, o rozwoju miasta, o, o kulturze, o sporcie, o edukacji. Była raczej te dwa największe ugrupowania, czyli PiS i, i koalicja pana Dzięcioła, robiły wszystko, żeby szukać jakichś haków, papiery, mówią, że mają. Nie, nie mają żadnych papierów, bo nie mogą mieć oczywiście. Ale nie skupili się, nie skoncentrowali się na, na, na e, dyskusji o mieście, tylko o jakichś tam hakach i papierach, które niby mają. Nie? To oczywiście mieszkańcy dostrzegli i zauważyli i wyniki, wyniki są słabe.
Dotychczasowy prezydent zgromadził ponad pięćdziesiąt dwa procent głosów.
Bardzo wam dziękuję za wiarę we mnie, za wiarę w radnych Platformy Obywatelskiej, za to, że potrafimy, umiemy współpracować z innymi, nie tylko w mieście, ale i w województwie i przede wszystkim z ekspertami, którzy pracują w różnych instytucjach centralnych.
Jak zapowiedział Robert Malinowski, przez kolejne cztery lata będzie intensywnie pracował na rzecz Grudziądza, tak aby miasto było jeszcze lepiej postrzegane na mapie regionu i kraju.
Wybory wyborami, a równolegle obok tych wyborów trwają przygotowania do programów takich jak Regionalny Program Operacyjny. Przecież niecałe dwa tygodnie temu w Brukseli marszałek go zatwierdził. Kontrakt regionalny został podpisany w zeszłym tygodniu przez panią premier w Ostromecku, czyli trzeba się tym dokumentom przyjrzeć i rozpocząć działania o konkretne pozyskanie środków unijnych na rzecz inwestycji w naszym mieście. To będą pierwsze takie działania, zapoznać się bliżej z możliwościami pozyskania środków zewnętrznych. To jest budżet unijny od dwa czternaście do dwa dwadzieścia i o ile dwa piętnaście ten rok przyszły to będzie lekkim spowolnieniem inwestycyjnym, bo to nie można co roku inwestycji zwiększać i zwiększać, to się po prostu nie da. Musimy nieco porozliczać te duże inwestycje, które w tym roku kończyli, zakończyliśmy lub za chwilę skończymy, mam na myśli ulicę Legionów. One są po sześćdziesiąt milionów, to jak na Grudziądz to są ogromne inwestycje. Rozliczyć te inwestycje i przyjrzeć się kolejnym inwestycjom, które być może wejdą dopiero w roku dwa tysiące szesnastym.